Pozdrowienie cnót. Bądź pozdrowiona, Królowo Mądrości. Pan niech cię strzeże z twą siostrą, świętą, czystą, prostą. Pani święte ubóstwo, Pan niech cię strzeże z twą siostrą, świętą pokorą. Pani święta miłości, Pan niech cię strzeże z twą siostrą, świętym posłuszeństwem. Wszystkie najświętsze cnoty, niech was strzeże Pan, od którego się wywodzicie i pochodzicie. Nie ma w ogóle na całym świecie żadnego człowieka, który mógłby jedną z was posiadać, jeśli wcześniej nie umarłby. Kto jedną posiada, a innym nie uchybia, posiada wszystkie. I kto jednej uchybia, żadnej nie posiada i wszystkim uchybia. I każda zawstydza wady i grzechy. Święta mądrość zawstydza szatana i całą jego przewrotność. Czysta, święta, prosta zawstydza całą mądrość tego świata i mądrość ciała. Święte ubóstwo zawstydza chciwość i skąpstwo i troski tego świata. Święta pokora zawstydza pychę i wszystkich ludzi, którzy są ze świata, podobnie i wszystko, co jest ze świata. Święta miłość zawstydza wszystkie pokusy diabelskie i cielesne i wszelką bojaźń cielesną. Święte posłuszeństwo zawstydza wszelkie ludzkie i cielesne pożądania i utrzymuje ciało w umartwieniu, aby było posłuszne duchowi i aby słuchało swego brata. I czyni człowieka poddanym i uległym wszystkim ludziom, którzy są na świecie. I nie tylko samym ludziom, lecz także dzikim i okrutnym zwierzętom, aby mogły z nim czynić, co zechcą, na ile im Pan z wysoka pozwoli.